Malgorzata Socha ma wille ogrodzona wyglada jej ogród Szczeka opada, zdjęcia. Malgorzata Socha ma przepiękny dom i ogród. Do tej pory rosły w nim głównie zielone drzewka iglaste posadzone wzdłuż muru, który otacza dom. Tak, Socha ogrodzila się murem. Wokół pięknego, roslego, starego już drzewa postawiono drewniane laweczkę. Trawnik zawsze jest równo przystrzyzony. Ale poza piękna zielenia w ogrodzie brakowało innych kolorów. Malgosia postanowila więc zaszalec. Aktorka wybrała się do sklepu ogrodniczego i wróciła do domu z bagażnikiem pełnym wielobarwnych kwiatów. Chwyciła za lopatę, taczkę i wszystkie zasadzila sama. Socha wybrała też do nich imponujące donice. A te potrafia kosztować istny majatek, od kilkuset zlotych, do nawet kilku tysięcy. Nie przegap, Malgorzata Socha zamknęła się w sklepie i rozebrała do bielizny. Kupowała seksowne ciuszki, zdjęcia. Jakiś czas temu na tarasie Malgorzaty Sochy powstał też zielnik, w którym gwiazda zasadzila miętę, bazylię, tymianek i szczypiorek. A ze uwielbia gotować, własne zioła bardzo się jej przydaja. Malgorzata Socha jest bardzo dumna ze swojego dzieła. Teraz przyjemnościa siada na tarasie z kubkiem herbata. I to się nazywa relaks. Zobaczcie w naszej galerii, jak wygląda ogród Malgorzaty Sochy.